Rok dwa tysiące piąty. Okolice Warszawy. Moja firma Ogrody Dankiewicz podjęła się projektu i całościowej realizacji, jak zazwyczaj, rozległego ogrodu. Musiał spełniać dwa najważniejsze wymogi: wysłonić sąsiednie zabudowania i izolować od ruchliwej ulicy. Płaski teren został więc mocno rozrzeźbiony. Duże drzewa, posadzone na wysokich pagórkach, w krótkim czasie stworzyły kurtynę widokową. W tym gaju z czarnych sosen i brzus himalajskich ścielą się łany wrzosów i macierzanki. Gdy się po niej depcze, wydziela cudowny aromat. Można też zabłądzić do gaju glediczy, świdośliw czy grujeczników japońskich. Na tarasie relaksować się wśród sosen w formie bonsai lub uszczknąć zioło z herbarium obok. Wszystkie elementy kamienne, a jest ich dużo, współgrają kolorystycznie. To beżowy granit w postaci kostek, łupków i bloków skalnych, a także beżowy żwir. Jak z pustej przestrzeni wyłonił się inny świat, zobaczcie na zdjęciach. Zapraszam.
I wish I was in Carrickfergus, only for nights in Ballygran. I would swim over the deepest ocean, the deepest ocean, my love to find. But the sea is wide, I cannot swim over, and neither have I the wings to fly. If I could find me a handsome boatman to ferry me over, my love and I. My childhood days bring, bring back sweet reflections, the happy times I spent so long ago. My childhood friends and my old relations have all passed on now.
Like melting snow. And I'll spend my days in endless roving. Soft is the grass, my bed is free, and to be back now in Carrickfergus. A ship ferries and she sails the sea. She's loaded deep, as deep can be, but not so deep as the love I bear. I know not if I sink or swim. Shadows fell across the room as I lay down to rest. A storm was raging deep inside my head. Fell into a restless sleep of crazy changing dreams. Woke to find you standing by my bed. And your winds were blowing when you called me. First you spoke my name, your voice was still the same. You beckoned me, and I arose to follow where you led, out among the wild Clonea hills. And your winds were blowing when you called me. First you spoke my name, your voice was still the same. You beckoned me, and I arose to follow where you led. First you spoke my name, your voice was still the same. You beckoned me, and I arose to follow where you led, out among the wild Clonea hills.